Dzień dobry Panie i Panowie. Dzisiaj rozmawiamy serio, bo dzisiaj rozmawiamy o trzech obiektywach naraz. To będzie, no chciałbym powiedzieć święta trójca, ale tak się troszeczkę obawiam. Może nazwijmy to taka prawie święta trójca z Samyanga na system Sony, czyli taka trójca, która może wielu z Was przekonać do zainwestowania w system Sony. Dowiedzmy się dlaczego. Co je łączy wszystkie te trzy obiektywy, to właściwie ich jakość wykonania. Wszystkie są wykonane na bardzo przyzwoitym poziomie, są po prostu bardzo dobre, są bardzo proste, nie mają żadnych przełączników, nic co się może <laughs> ewentualnie na przykład zepsuć, zaciąć, zabrudzić. Po prostu są to takie metalowe toczki, które pasują do prostoty systemu Sony, który dla wielu jest ujmujący, dla niektórych może mniej. Ja osobiście to lubię, ponieważ po prostu dla mnie są to narzędzia do pracy, więc oczekuję od nich prostoty i tego, że będą działały. Jeżeli chodzi o system autofokusa, to właściwie we wszystkich trzech obiektywach on naprawdę sprawdza się bardzo dobrze. I jest to zaskakujące, bo wydawało mi się na przykład, że autofokus, na początku w ogóle byłem zachwycony autofokusem i responsywnością autofokusa w systemie Sigmy, natomiast muszę powiedzieć, że system Samyanga zupełnie mu nie ustępuje, a nawet w przypadku na przykład 35 zaobserwowałem, że jest jakby nieco szybszy i bardziej responsywny. Także powiedziałbym, że właściwie koncentrowanie się szczególnie na autofokusie w przypadku jakiegokolwiek z tych obiektywów nie ma właściwie wielkiego znaczenia, bo po prostu on jest na tyle responsywny i na tyle dobry, że większość z Was po prostu nie zauważy różnicy między tym obiektywem a na przykład odpowiednikami oryginalnymi, nazwijmy to, czyli ze stajni Sony, czy na przykład Sigmy. Po prostu super sytuacja, bo mamy fantastyczne pod tym względem narzędzie optyczne i do wyboru do koloru, czyli to jest wielka zaleta systemu Sony. Ok, porozmawiajmy o jakości obrazu i będziemy po kolei lecieli od 35 poprzez 50 aż po 85. Jeżeli chodzi o 35, to pracowałem z nią bardzo długo. Najdłużej właściwie z całego systemu. To był pierwszy obiektyw o świetle 1.4, który właściwie kupiłem sobie do systemu Sony. Zrealizowałem nim całą masę sesji rodzinnych, ślubnych, różnych narzeczeńskich i tym podobnych rzeczy. Pracuje się nim bardzo dobrze, nigdy nie miałem problemu z celnością autofokusa, nigdy nie miałem też problemu jakiegoś szczególnego z separacją chromatyczną. W bardzo kontrastowych sytuacjach ten obiektyw pracuje bardzo dobrze. Żaden z nich nie jest jakimś geniuszem pracy pod ostre światło, ale to nie znaczy, że jest zły. Powiem Wam tak, no, to jest właśnie tutaj zachodzi ta różnica między takimi laboratoryjnymi testami a testami praktycznymi kogoś, kto faktycznie fotografował tymi obiektywami. Może laboratoryjnie większość obiektywów właściwie pod ostre światło nie wypada zbyt dobrze, ale jeżeli chodzi o samą plastykę obrazu i to, jak ten obiektyw 35 rysuje pod światło, osobiście mnie to odpowiada, podoba mi się ten efekt i wydaje mi się, że dla większości z Was właściwie to ma znaczenie, a nie to, czy nie wiem, tam super koryguje powiedzmy jakieś flarowanie i tak dalej, i tak dalej, bo to szczerze powiedziawszy na co dzień nie ma szczególnego znaczenia, ale jeśli dla kogoś ma, to flarowanie zdecydowanie w 35 nie jest jakimś wielkim tematem, więc jest ok.
Jeżeli chodzi o ostrość, jest to obiektyw ostry, ma dość dużą winietę przy świetle 1.4, no ale tego się właściwie można spodziewać w większości przypadków. I to właściwie będzie bolączką też 50, natomiast najmniejszą bolączką jest 85, no ale to też zrozumiałe, bo to jest oczywiście najdłuższa ogniskowa, więc najłatwiej to zjawisko jest skorygować. Znaczy 35 mamy dość dużą winietę, niemonstrualną, łatwą do skorygowania, ale ona tam zdecydowanie jest. Jeżeli chodzi o stratę ostrości, to też nie jest źle, możecie sami zobaczyć na 35 na otwartym w pełni na pełni otwartym otworze. Wciąż dostajemy całkiem niezły ostry obraz. Oczywiście on się znacznie wyostrza powyżej 2 znaczy znacznie, właśnie nieznacznie, bo <laughs> ta ostrość już na 1.4 jest niezła, ale się wyostrza oczywiście na świetle, przy zamknięciu przesłony do 2, więc jeżeli komuś z Was zależy i priorytetem jest ostrość, to rzecz jasna oczywiście trzeba ten obiektyw przymknąć. Jeżeli natomiast kupujecie go, jak podejrzewam większość z Was, dla pięknego tła, rozmycia tła, no to zdecydowanie można śmiało otwierać go do 1.4 bez żadnego krępowania się i strachu. Jeżeli chodzi o bokeh, czyli tą nieostrość w tle, no to sami możecie zobaczyć, że ona jest bardzo ładna. Nie są to idealne krążki, ale też nie jest zdecydowanie źle, nie są to jajka. Jest to po prostu bardzo przyzwoity bokeh i to właściwie dotyczy całej linii Samyanga, która pracuje dość podobnie. Ok, 50 jest obiektywem w całej linii, tu od razu powiem najsłabszym, co nie znaczy, że jest obiektywem złym. Zdecydowanie nie, chociaż po 35 i 85 pozostawia delikatny niedosyt, jeżeli chodzi o jakość optyczną, szczególnie przy otwarciu na 1.4. Zalicza kilka wpadek, szczególnie jeżeli chodzi o ostrość, ostrość w rogach i winietowanie. Na ogniskowej 50, szczerze powiedziawszy, w tych przypadkach, w przypadku tych parametrów spodziewałbym się lepszych parametrów, lepszych wyników tego obiektywu, dlatego otwarcie mówię, że to nie jest najlepsza 50 na system Sony. Czy to oznacza jednakowo, że to jest zła 50 na system Sony? Absolutnie nie. Biorąc pod uwagę, że jest obecnie po delikatnym spadku cen względem premiery bardzo przyzwoicie wyceniona, to wciąż jest bardzo dobre urządzenie. Ja zrobiłem nim sesję narzeczeńską bez żadnego problemu, <laughs> nikt nie zgłaszał żadnych tutaj kłopotów z ostrością. Absolutnie. Obiektyw pracował bardzo dobrze, autofokus był szybki, celny i cichy, czego też nie zaznaczyłem w przypadku 35 i 85 też trzeba zaznaczyć, że ten autofokus po prostu działa cicho i w ogóle systemówki w systemie Sony te obiektywy, nie wiem jak to się dzieje, ale po prostu pracują w ogóle cicho. Także to jest bardzo fajna zaleta też dla wideowców, dla ludzi, którzy chcą kręcić z mikrofonem zamontowanym na samym aparacie. To jeżeli chodzi o jego wpadki, no to w zasadzie to byłoby tyle, natomiast już po przymknięciu przesłony do powyżej 2 praktycznie dostajemy bardzo dobry obraz i to od rogu do rogu praktycznie.
No, od rogu do rogu to powiedzmy sobie szczerze na 2,8 <laughs> zaczynamy dostawać naprawdę taki super ostry obraz. Jeżeli chodzi o flarowanie, jest na poziomie przyzwoitym, jest ok, praca pod światło jest fajna. Aberracja chromatyczna występuje tutaj w dość niedużym stopniu, chociaż poprzeczna faktycznie daje się we znaki, czego na przykład nie doświadczamy na 35, więc no, warto wiedzieć. Ale to też jest aberracja chromatyczna, którą spokojnie można jednym kliknięciem usunąć w Camera Raw czy w Lightroomie. I nie ma tutaj potrzeby malowania po krawędziach, gdzie na przykład w niektórych przypadkach, w zoomach niektórych na przykład ta aberracja chromatyczna jest już dość monstrualna i trzeba po prostu zamalowywać te fragmenty, gdzie kolor się po prostu rozjechał. Tutaj tego problemu nie mamy, więc jest bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o jego wielkość i ciężar, też uważam, że jest to jak na narzędzie 50 mm 1.4 bardzo fajna sytuacja. I zresztą w ogóle cały ten line-up, wszystkie te trzy obiektywy uważam zostały bardzo fajnie wyważone. To znaczy obiektywy Sigmy są nieco większe, cięższe, bardziej takie kobylaste, natomiast te obiektywy są zgrabniejsze i stosunkowo najmniejsze w stosunku do parametrów, które oferują, więc to też jest duży plus tej 50. Więc czy mógłbym polecić tą 50? Spokojnie. Jeżeli chcecie obiektyw troszeczkę cięższy, troszeczkę ostrzejszy, można pomyśleć o Sigmie albo oczywiście o teraz absolutnie fenomenalnej i niesamowicie wspaniałej 50, która wyszła teraz z Sony o świetle 1.2, no ale to już jest narzędzie optyczne z innej półki, można powiedzieć taki po prostu najwyższej jakości obiektyw 50 mm. Natomiast jeżeli poszukujecie czegoś, co ma naprawdę przyzwoitą cenę i oferuje bardzo fajne rezultaty, 50 ta jest całkiem niezłym wyborem. Można też wziąć pod uwagę na pewno 50 Sigmy. Ok, przechodzimy do 85. Jeżeli chodzi o 85, no to jeżeli chodzi o jakość wykonania i tak dalej, no to właściwie wszystko jest w jednej rodzinie, więc nie ma sensu się tutaj rozgadywać. Natomiast jeżeli chodzi o jakość obrazu, uwielbiam tą 85. Ma piękne rozmycie tła, ma bardzo celny i cichy autofokus, ma bardzo dobrą pracę pod światło, ma bardzo dobrą ostrość od rogu do rogu i właściwie jest tym, czego można byłoby od niej oczekiwać. Jest dobrą 85, jest świetną portretówką, bardzo fajnie się nią pracuje, zresztą sami możecie zobaczyć, piękne portrety udało mi się nią wykonać. Ma w sobie taką przyjemną też poezję obrazu. Ja wiem, że to jest takie gadanie o niczym, bo co to jest właściwie poezja obrazu, no ale po prostu są takie nieostrości i takie plastyczności obrazu, które nam bardziej pasują, mniej odpowiadają. Niektórzy kupują na przykład specjalnie Zeissa, żeby mieć taki twardy bokeh, ten, jak to mówi Jakub Kaźmierczyk, niemiecki bokeh. A tutaj jest troszkę inna sytuacja, on jest bardziej miękki, delikatny. Mnie to pasuje, podoba się mnie to, <laughs> ale świetna polszczyzna, podoba się to na pewno, spodoba się to wielu z Was. Więc mogę z czystym sumieniem polecić jako kapitalną portretówkę, która dodatkowo jest bardzo dobrze wyceniona, I na pewno może stanowić piękne uzupełnienie na przykład względem jakiegoś uniwersalnego zooma do portretów, do jakichś takich lifestyle'owych sesji, gdzie rozmycie tła i taka faktyczna niewidoczność tego tła, taka jego przeźroczystość kompletna i skoncentrowanie się na samym obiekcie naprawdę tutaj występuje w taki piękny, piękny sposób. Ok, ja myślę, że to omawia tak pokrótce całą naszą trójcę tutaj. Więc 35, 75 zdecydowanie są to asy, jeżeli chodzi o relację jakość-cena. Świetny autofokus, świetna jakość obrazu. 50 wcale nie jest zła, chociaż no, nie czułbym się fair, gdybym nie wspomniał o właśnie delikatnej stracie ostrości na świetle 1.4, takiej mydlastości nazwijmy to. Nie jest to nic takiego, czego nie dałoby się skorygować postprodukcji, ale być może Samyang będzie pracował nad wersją drugą, na przykład tej 50 i wtedy będziemy mogli ją polecić tak z czystym, czystym, czyściutkim sumieniem. Natomiast jeżeli chodzi o zbudowanie w ogóle swojego systemu stałoogniskowego, to zdecydowanie Samyang ma tutaj fenomenalną naprawdę ofertę. Wszystko ze światłem 1.4. Są to obiektywy stosunkowo nieduże, lekkie, bardzo dobrze wykonane, bardzo dobrze wycenione. Dzięki temu w zasadzie, jeżeli na przykład chcecie, nie wiem, wejść w branżę na przykład fotografii ślubnej, możecie sobie naprawdę w połączeniu z Sony A7 Mark III na przykład skonfigurować bardzo niedrogi, responsywny i kapitalnie pracujący zestaw, który będzie produkował zdjęcia, które po prostu ludziom będą się bardzo podobały. I na pewno takie rozwiązanie mogę polecić z czyściutkim, czyściutkim sumieniem. Ok, mam nadzieję, że Wam się podobała ta krótka recenzja trzech obiektywów na raz. Nigdy jeszcze czegoś takiego nie robiłem, więc taki dostałem troszeczkę <laughs> oczopląsu. No ale mam nadzieję, że też ilustracje fotograficzne i fotołoki, które mogłem wykonać tymi obiektywami, same właściwie mówią za siebie, gdzie te zdjęcia po prostu są fajne. Pracowało mi się nim bardzo, bardzo nimi przyjemnie, więc mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Nie zapomnijcie o paluchach w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, to zdecydowanie będzie wspierać nasz kanał. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie do następnego nagrania. Z tej strony Jacek Zapłotnicki, aka Jack Sputnik. Trzymajcie się. Pa.